Dzień dobry, witam kochane dzieci na dzisiejszych zajęciach plastycznych. Dzisiaj będziemy mieli, podobnie jak w zeszłym tygodniu, bardzo przyjemny, rodzinny temat, ponieważ od ubiegłego tygodnia aż do następnego mamy pod rząd trzy rodzinne, wesołe tematy. W piątek obchodziliśmy święto rodziny, dlatego malowaliście swoją rodzinę. Przesłaliście mi piękne prace, na pewno będzie z nich wystawa. Teraz, w sobotę, będziemy obchodzić kolejne ze świąt rodzinnych, a mianowicie Dzień Matki. No, powiem Wam, że dla Waszych mam jest to bardzo ważne święto, ponieważ każda z nich, nieważne czy dziecko jest malutkie, troszkę większe, starsze, czy już całkiem dorosłe, czeka na ten miły gest, tą chociażby laurkę, kwiatuszka, słowa kocham Cię, dziękuję, że jesteś. No, jako matka dwójki, a w sumie niebawem to już trójki małych dzieci, sama wiem, jak to jest. Dzisiaj będziecie robić medal dla waszej mamy. Każdy superbohater, każdy zwycięzca, każdy, kto jest najlepszy, zasługuje na medal. I waszym zadaniem właśnie będzie zrobić medal dla waszej mamy, która na pewno jest najlepszą mamą na świecie, bo dla każdego dziecka mama jest najlepsza. I dla każdej mamy jej dzieci są najlepsze, bo powiem Wam tak szczerze, włas-, od, z własnych doświadczeń, że dopiero kiedy w rodzinie pojawia się dziecko, to człowiek przekonuje się, czym jest prawdziwa, prawdziwa, prawdziwa miłość, bo nie ma piękniejszej miłości, jak miłość dziecka do rodzica. I Wy na pewno swoje mamy, swoich tatusiów obdarzacie taką najpiękniejszą na świecie miłością i oni są Wam bardzo wdzięczni. I teraz z tą miłością zabierzemy się do pracy, aby zrobić medal dla najlepszej na świecie mamy. Medal. Czym się charakteryzuje taki klasyczny medal? Zazwyczaj jest okrągły, jak widzicie, i ma tasiemkę, taką, żeby można było zawiesić na szyi. Mogą mieć różne kształty, choć na ogół są to medale okrągłe. Jak widzicie, większość z tych, co tutaj posiadam, jest okrągła, ale na przykład ten już jest troszkę inny. Zdarza się, że mają jakieś wycięcia w środku. Każdy jeden ma wstążeczkę. Czyli już wiemy, że będzie nam potrzebna wstążeczka. Fajnie by było, jakby była to wstążeczka grubsza, ale ja się przyznam, że już mi się wyczerpały troszkę zapasy w domu, więc mam jej trochę za mało, jak widać.
Dlatego ja będę korzystała ze wstążeczki cieniutkiej, malutkiej. W robieniu moich medali pomogą mi moje dzieci. Tak więc zaraz będziemy te medale robić. Warto mieć jakiś wzór kółka, od którego odrysujemy nasz medal i z tym będziemy pracować. Na sam początek naszej pracy polecam znaleźć sobie jakiś okrągły przedmiot, może być to spodek talerzyka, filiżanki, kubeczka, albo tak jak tutaj u mnie akurat od medali, odrysować sobie kółeczko i ładnie wyciąć. Będzie to wzór do naszej pracy, kółko, na którym będziemy, które będziemy ozdabiać, dodawać do niego różne rzeczy. Możemy napisać tam coś ładnego, na przykład kochanej mamie, dla mamy, super mama. Tylko żeby napis też nie zajmował calusieńkiej karteczki. Nasz medal może być dwustronny, że z jednej strony będziemy pisali i z drugiej strony będziemy coś, nie wiem, malowali, dekorowali. Tak jak w przypadku właśnie synka, widzieliście, odwróciłam mu teraz medal, z drugiej strony będzie robił coś innego. Możecie zrobić piękny rysuneczek dla swoich mam, możecie ich portret spróbować narysować, możecie poozdabiać, wykorzystując do tego bibułę, papier kolorowy, różne rzeczy, które macie w domu, jakieś gotowe kwiatuszki, cekinki, naklejeczki, ozdoby. My tutaj będziemy z bibułki zwiniętej w małe kuleczki robić kwiatuszki, żeby ta praca była ładniejsza, żeby była trochę przestrzenna. Wy na pewno sami dobrze wymyślicie, co może się waszym mamusiom podobać. Niekoniecznie y, zgapiacie to, co ja robię. Bardziej polegacie na własnej pomysłowości, kreatywności, na własnej intuicji. Y, wykorzystujcie, jeszcze raz mówię, to, co macie w domu dostępne, ponieważ tak jest łatwiej. Jak tam widzicie, mój synek przykleja gotowe kwiatuszki, córeczka będzie robiła skrypinki podobnie jak ja. Wcześniej miałam przygotowane kulki, które wykorzystywaliśmy akurat do innej pracy z dziećmi, dlatego je wysypałam, już nie musiałam robić nowych. I widzicie, kilka kolorowych kuleczek, kilka listków i powstają już piękne kwiatuszki, które możemy wykorzystać do tej pracy, ponieważ mama, jak każda dziewczyna, kobieta, lubi kwiatki, to możemy jej kwiatki na tym medalu dać. Nieważne, co zrobicie, na pewno wszystko będzie się waszym mamom bardzo, bardzo podobało. Może, jeżeli będziecie kolorować swoje medale, polecam wykorzystać do tego właśnie pisaki, ponieważ one będą bardziej widoczne. Medal może być na żółtym, jako symbol złotego medalu, ale może być na kolorowym papierze. Może też, y, możecie też wykorzystać różne kolory, zrobić na nim paski, kwiatki i inne rzeczy, y, krateczki.
Nie musi on być okrągły. Podkreślam, jeżeli Wam spodoba się inny kształt, na przykład ktoś będzie chciał zrobić medal w kształcie kwiatka, w kształcie kwadratu, prostokątu albo serca, jak najbardziej może taki medal zrobić. No, pamiętajcie tylko, że on będzie do zawieszenia na szyi Waszej mamie, jako tej najlepszej, najbardziej kochanej. Ja swój medal, jak widzicie, zrobiłam tak, że z lewej strony ułożyłam kompozycję kwiatuszków, a z prawej strony zrobiłam napis. A żeby był ciekawszy, zamierzam go przykleić na inne tło, że akurat mam takie ozdobne kartki, to wykorzystuję kartkę ozdobną. Wy możecie po prostu doczepić, nie wiem, jakieś koronki, falbanki bądź inne ciekawe elementy, które wzbogacą wygląd Waszego medalu. Moje dzieci tutaj później doczepiały z złotej bibułki taką falbankę. Troszkę im w tym pomagałam, ponieważ było im trudno. Teraz, jak doczepić wstążeczkę? Zobaczcie, przykładam wstążeczkę do medalu i zszywaczem zszywam, zawijam i znowu zszywam. Wtedy ona nie będzie wypadała. Możemy taką wstążeczkę dodatkowo zakleić między dwoma warstwami, a możemy już zostawić po prostu przyszytą. I zobaczcie, oto jest mój medal. Tam jeszcze dostałam dwa serduszka od córeczki. Medal zrobiony przez moją córkę. Ta falbanka z tyłu, jak widzicie, zrobiona ze złotej bibułki, bardzo wzbogaca wygląd medalu. I medal mojego synka. Nasza wspólna praca. Zachęcam Was do robienia.